Ja gadam smak.
Dobra, go that next. Okej, niech będzie.
Okej. No nie wiem, czy to ma smak, ale powiedzmy, że.
Ja powiem wiatrówka.
Dobra.
Mhm.
Ja daję szczał.
Że strzał.
Strzał, no.
O to chodzi.
Powietrze.
Co dodasz?
Powietrze.
Dobra.
Może dasz jakieś słowo, żebyśmy zrozumieli smak?
Znaczy ogólnie, bo wyście chyba zrozumieli tylko smak, że coś smakujemy.
No ja chyba...
Ale smak jest taki...
No ja ogólnie ja chyba wiem, o co ci
Ja
Ogólnie w języku
chodzi, no
czaję.
polskim są dwa rodzaje smaków.
ale...
No okej, a jakie jest jeszcze?
Ja wiem, że ty czaisz.
No, smak czegoś jak
Nie no, bo to jest... To może być taki, wiesz, jakby...
Dobra, daj drugie słowo.
I dla nas... Luneta.
Aha, dobra, chyba w tym kierunku poszedł.
<laughs> Dobra. A to spoko.
Ale kto zaczynał? Ty, a ty, dobra.
No ja.
Ja mam dobre.
A znowu to dam.
Świat.
Ja mam dobre.
Nie, atmosfera.
<laughs>
A, no spoko,
Atmosfera?
Atmosfera.
Ja daję awatar.
no spoko.
Mhm.
Okej, dobra, ja powiem statek.
Padam.
Statek? Statek?
No śmierdzi ten statek.
Znaczy no...
Ja mam dylemat między Pawłem a Szymonem ogólnie, nie?
Nie no, Awatar jest za spoko.
No.
Nie, awatar jest ok, ale...
Awatar jest za spoko, a...
A co ty powiedziałeś? Hasło to gołąb!
Dobra.
No.
Nie ma żadnego hasła. <laughs>
Kurde, i ten strzał mi strasznie sas się zrobił, nie.
Nie?
Jesteś daleko, daleko.
Daleko.
Daleko?
Daleko.
Jak, gdzie pokażesz kartę?
Bardziej powietrze i atmosfera, no.
No.
I awatar. No czym awatar
No i statek.
No.
miał swój główny ten?
I ogólnie to słowo było już powiedziane w tej rundzie.
Boże...
Nie było.
Przeze mnie?
Nie, przeze mnie.
Co powiedziałeś?
Moje pierwsze słowo.
No pierwsze słowo jego.
Co powiedział?
<laughs> Wiatrówka.
No wiatrówka, no,
Wiatrówka.
No,
to wiem.
Ale ten strzał po wiatrówce to żeś teraz też dowalił.
słowo to wiatr.
No strzał po wiatrówce, bo byłeś na nas, nie?